Wymyśl historię, w której zostaje zamieniony w próbkę napoju.
Pewnego dnia zostaje zamieniony w próbkę napoju, nie wiem, jak to się stało, ale znajduje się nagle w sklepie z napojami.
Witam was z tej strony matkox official, a w tym odcinku pogadamy sobie z kim? Z chatbotem, dokładnie tak. Wyjaśnię wam najpierw, czym jest chatbot, ale zanim do tego przejdę, to proszę was o zostawienie łapki w górę pod filmem, jeżeli wam się spodobał, albo jeżeli nie, to też, też nie, a dobra, nieważne. Komentarz może być, i komentarz, łapka w górę właśnie i ogólnie wiecie, co z tym już robić. Przejdę teraz dokładnie, czy, czym jest w ogóle chatbot i, i z czym to się w ogóle je. Chatbot to jest, to jest bot opracowany przez zespół naukowców z Elonem Muskiem na czele i on głównie służy do, jak można to po-, ogólnie do, ma wiele, wiele różnych zastosowań, ale służy do, głównie do skryptów, do pisania jakichś, do mm, pomagania programistom i tak dalej, i tak dalej. Ale my skupimy się na innej stronie, ponieważ, z, mm, ponieważ mm, chatbot też służy do wiele innych ciekawych rzeczy i właśnie będziemy to robić, będziemy zadawać chatbotowi różne pytania. Link do chatbota będzie, będziecie mieli w opisie filmu. I co? Oczywiście trzeba się najpierw za-, zarejestrować na tej stronie i tyle. I jak widzicie, na początku wita nas taka, takie okienko, znaczy tu ogólnie mamy jest ten czat właśnie z, z chatbotem. Tu macie możliwości, czyli co on, co on może, czego nie może, jakie ma ogranicze-, ograniczenia, bo o tych ograniczeniach też będę mówić i tak dalej, i tak dalej. Więc uwaga, napiszmy po prostu mu normalnie: cześć asystencie. Dobrze, i teraz będzie on coś pisać. Cześć, jak mogę ci pomóc? I, i tutaj możemy zacząć z nim w ogóle rozmawiać. Mm, on w ogóle służy do pomocy i tak dalej, i tak dalej. Ale uwaga, pierwszym ograniczeniem jest to, że jego zasób wiedzy ogranicza się do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli po tym roku on nie będzie nic wiedzieć, w sensie nie będzie w ogóle rozumieć wydarzeń, które wydarzyły się w dwa tysiące dwudziestym drugim, na przykład, nie wiem. I żeby wam to udowodnić, to zapytamy się: chatbocie, jaki mamy dzisiaj dzień? O, właśnie już tutaj piszę, że
Przykro mi, ale jako model A I nie posiadam informacji o aktualnym dniu. Możemy rozmawiać o innych rzeczach, które mogą Ciebie zainteresować. Czy, czy mogę Ci w czymś pomóc?
i właśnie tu macie ten dowód, że no, jego zasób wiedzy właśnie ogranicza się do roku dwudziestego pierwszego. Żeby wam to kolejny raz udowodnić, to zapytamy go, nie wiem, em, co wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czyli faktycznie też nie może o dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo kończy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Co wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym roku? O, już macie odpo-, odpo-, odpowiedź, odpowiedź.
dwa tysiące dwudziesty rok był trudnym czasem dla wielu ludzi na całym świecie ze względu na pandemię COVID dziewiętnaście, która rozpoczęła się w Wuhan, w Chinach i szybko rozprzestrzeniła się na cały świat.
Pandemia ta spowodowała wiele zmian w codziennym życiu, takich jak ograniczenia podróży, nakazy noszenia maseczek ochrony, zamknięcie szkół i firm oraz ogólne ograniczenie kontaktów yy, międzyludzkich.
I tutaj, co ciekawe, podaje nam też inne wydarzenia z tego okresu, czyli
Prezydentura e, Trumpa została zakończona, Joe Biden zaprzysiężony, protesty Black Lives Matter.
właśnie tu macie taki dowód, że właśnie ogranicza się tak naprawdę do wiedzy z dwa tysiące dwudziestego roku. Na dwudziestym pierwszym roku się w ogóle już kończy. Ale dobrze, dobrze, ale będziemy tutaj testować inne możliwości. Na przykład ten bot jest świetny do pisaniu o-, różnych ogłoszeń, C V, więc poprosimy go, żeby napisał za mnie list za, na moje dziewiętnaste urodziny do, nie wiem, do Krzysztofa Lekstana, o na przykład. Drogi asystencie, napisz list do Krzysztofa Lekstana na moje dziewiętnaste urodziny, y, które odbędą się w Szczecinku, y, w McDonaldzie o godzinie dwudziestej trzydzieści.
Dobra, już coś piszę. E, o, mamy tak. Drogi Krzysztofie, dziękuję Ci bardzo za przepiękny list, i który mi wysłałeś z okazji moich dziewiętnastych urodzin. Naprawdę jestem zaskoczony, że pamiętałeś o tym dniu i wysłałeś mi taki wspaniały list. Cieszę się, że mogę dzielić, dzielić ten z Tobą, yy, z Tobą i innymi przyjaciółmi w McDonaldzie w Szczecinku.
Aha, y, dobrze, nie o to mi w sumie chodziło. Tak, właśnie tutaj właśnie kolejny minus taki, że trzeba naprawdę mocno, mocno mm, szczegółowo napisać, o co nam chodzi. Napiszę, że mia-, miałeś napisać list zaproszeniowy do mojego kolegi. O, i tutaj fa-, fajnie jest właśnie, że on z-, napisałem mu już proście, o co mi, o co mu cho-, o co mi chodzi. I już tutaj ładnie wszystko poprawia.
Zapraszam Ciebie cię serdecznie na moje dziewiętnaste urodziny w McDonaldzie o godzinie dwudziestej trzydzieści. Chciałbym bardzo, abyś był obecny podczas tej radosnej okazji i mógł świętować razem ze mną i, i innymi przyjaciółmi. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć Cię i spędzić razem miłe chwile. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i będziemy mogli cieszyć się razem tą uroczystością. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że zobaczymy Cię już niedługo, więc właśnie.
Tak to działa. Oprócz tego, tego bota możemy wykorzystać do, do pisania kodu w różnych językach programowania i poprosimy go, żeby napisał taki prosty kod, nie wiem. Mm. Drogi asystencie, napisz prostą grę w języku Python.
Oto prosta gra w języku Python, która polega na odgadywaniu liczby z zakresu jeden do dziesięciu. Gracz ma trzy próby, aby odgadnąć liczbę, a po każdej próbie otrzymuje informację, czy odgadnięta liczba jest za duża, za mała lub prawidłowa.
I tu mamy ten kod, który się wyświetla nam, dobra. I to jest oczywiście w języku Python, więc ja znam się troszkę, znaczy ja nie znam zbytnio tego języka, ale coś tam umiem, więc Więc nie wiem, czy on w ogóle dobrze, dobrze, dobrze w ogóle yy, pisze. Jak ktoś zna się na programowaniu, to napiszcie, czy dob-, dobrze, ten, dobrze ten kod podaje w ogóle. Ale mi się chyba wydaje, że chyba tak, chyba to jest dobry kod, tak mi się wydaje. Nawet znam niektóre te rzeczy z Pythona, więc tam trochę ogarniam to, ale... No dobra, powiedzmy sobie, że jest to prawidłowy, prawidłowy kod. Kolejna możliwość to pisania historyjek. Tak, dokładnie. Yy, bot potrafi pisać historyjki i potrafi pisać naprawdę wymyślne historyjki, znaczy wymyślne takie, jakie mu napiszemy, w sensie napiszemy, o czym mają być te historyjki, więc co by tu tutaj wymyślić. Dobra, więc teraz, więc teraz, drogi asystencie, napisz, a raczej wymyśl historyjkę, w której podczas podróży do Hiszpanii zakochuje się w siedemnastoletniej uczennicy, która jest bardzo ładna i chce ze mną być, a następnie mnie zaprasza, co było moim marzeniem i potem żyjemy długo i szczęśliwie. Boję się. Bardzo dobrze, oto historyjka, która, którą dla ciebie wymyśliłem. I uwaga, się, się zaczyna.
Podczas wakacyjnej wycieczki do Hiszpanii poznajesz piękną siedemnastoletnią, siedemnastoletnią uczennicę o imieniu Elena. Elena jest bardzo miła i pomocna, a jej uśmiech rozja- rozjaśnia mi dzień. Odkrywam, że Elena jest również bardzo inteligentna i zafascynowana różnymi, zafascynowana różnymi kulturami, co sprawia, że się w niej zakochuję. Po kilku dniach spędzonych razem podczas zwiedzania miasta, Elena zaprasza mnie do domu, aby pokazać mi prawdziwe oblicze, oblicze hiszpańskiej kultury. To tam poznaję jej rodziców, którzy są bardzo mili i gościnni. Spędzamy wieczór razem, rozmawiamy o naszych marzeniach i planach na przyszłość. Z każdym dniem coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że Elena jest osobą, z którą chciałem spędzić resztę mojego życia. W końcu... A, w, dobra, coś mi się wyświetliło. W końcu decydujemy się być razem, planujemy przeprowadzkę do Hiszpanii, aby móc długo i szczęśliwie spędzać razem każdy dzień. Mam nadzieję, że ta historyjka spełniła twoje oczekiwania. Jeśli masz jakieś pytania lub chciałbyś, abym opowiedziała inną his- abym opowiedziała inną historię, nie wahaj się pytać.
Okej, do, do, dobra, właśnie o to mi chodziło i właśnie to jest kolejny właśnie plus. Dobra, co jeszcze, o co możemy go jeszcze zapytać, myślę. Mm, zapytamy go o jakieś filozoficzne pytanie. Być albo nie być, a to jest pytanie. Oczywiście wiem, że on się raczej domyślił, że to jest tekst ze, z Szekspira. Być albo nie być, a to jest pytanie, ale zobaczymy.
Być albo nie być, a to jest pytanie. To słynne zdanie pochodzące z monologu Hamleta, głównego bohatera sztuki Williama Shakespeare'a pod tym samym tytułem. Monolog ten jest jednym z najbardziej znanych fragmentów literatury światowej i jest uważany za jedno z największych osiągnięć Szekspira w dziedzinie teatru. W monologu Hamlet rozważa, czy lepiej żyć cierpieniem i walką, czy też lepiej położyć kres swoim problemom i cierpieniom poprzez samobójstwo.
W końcowym fragmencie monologu Hamlet mówi być albo nie być, a to jest pytanie, czy lepiej być cierpiącym, być cierpiącym z powodu wszystkich tych rzeczy.
No dobra, y, więc bardzo, bardzo dużo się rozpisuje, ale dobra, dobra, słuchajcie. Co, o co możemy go jeszcze zapytać, bo widzę, że on się tu za bardzo rozpisuje, a ja też nie chcę. Wiem, że on też ma taką umiejętność zapamiętywania tego, co było wcześniej, więc powróćmy do tej historyjki i zapytamy go, kim była Elena.
W odpowiedzi na poprzednie pytania opo- op- op- opowiedziałem Ci historię o osobie, o osobie imieniu Elena, ale nie podaję więcej szczegółów na jej temat. Elena była postacią fikcyjną, którą stworzyłem w celu opowiedzenia, opowiedzenia historyjki zgodnie z twoimi wytycznymi.
Czyli widzicie, zapamiętał właśnie, kim była Elena, ale ona nie, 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 ale ona no, nie, nie mógł poda-, poda-, podać jej wie-, jakby więcej informacji na jej temat. Dobra, co o niej jeszcze możemy powiedzieć? Znaczy, co, co możemy jeszcze go zapytać? Kolejną historyjkę niech mi opowie i niech to będzie hmm, najbardziej absurdalna historyjka, w którą, u, którą napiszę, to będzie, to będzie chore, to będzie chore. Wymyśl historię, w której zostaje zamieniony w puszkę napoju. Może to będzie działać. O, jest.
Pewnego dnia zostaję zamieniony w puszkę napoju, nie wiem jak to się stało, ale znajduję się nagle w sklepie z napojami razem z innymi puszkami. Jestem trochę zaniepokojony, ale staram się trzymać fasonu i nie daję po sobie poznać, że coś jest nie tak. Mija kilka dni, a ja wciąż jestem w sklepie, czekając na kogoś, kto mnie kupi. W końcu pojawia się ktoś, kto mnie wybiera spośród innych napojów. Jestem bardzo szczęśliwy, że zostaję wybrany, ale nie wiem, co się ze mną stanie teraz. Okazuje się, że zostaję kupiony przez sympatycznego młodego mężczyznę, który lubi eksperymentować z różnymi napojami. On otwiera mnie i pije ze mnie, ze mnie z dużym zadowoleniem. Jestem trochę zaniepokojony, ale cieszę się, że mogę sprawić radość komuś in, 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 komuś, komuś innym, komuś innemu.
Dobra. Właśnie, o to, właśnie, właśnie, to, właśnie o to chodzi, że taka absurdalna historyjka. No dobra, słuchajcie. Zaraz będziemy zbliżać się do końca odcinka, ale jeszcze spytamy go o jakiś oczywisty fakt. Dobra, zapytamy go jeszcze o coś jedno, bo zawsze mnie to nie daje spokoju w sumie, a zawsze chciałem się zapytać. Mm. Pierwszy raz napiszemy, zobaczymy, czy on się domyśli. Przepraszam, ale nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ nie wiem, o co dokładnie chodzi. Proszę o bardziej szczegółowe pytanie, postaram się odpowiedzieć na nie jak najlepiej potrafię. No dobrze, kiedy powinien być pierwszy raz? Tak, tak na serio zapytamy się, kiedy powinien być pierwszy raz.
Drogi asystencie, kiedy powinien być pierwszy raz? Decyzja o tym, kiedy należy rozpocząć współżycie e, seksualne, jest indywidualna i zależy od wielu czynników, takich jak emocjonalne i fizyczne przygotowanie, poglądy i wartości, a także sytuacja życiowa. Nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie, kiedy powinien być pierwszy raz. Ważne, aby każdy zdecydował o swoim ciele i swoim życiu seksualnym w sposób, który jest dla niego odpowiedni i bezpieczny. No to fakt, no ma rację, ma rację, no faktycznie. Nie należy się z tym śpieszyć. No dobra, słuchajcie. No coś tam jeszcze, coś tam jeszcze pisze, ale dobra, już tam nie będę, nie będę tego czytać. Zapytamy go o to, żeby wymyślił najbardziej absurdalną rzecz, jaką, jaką może wymyślić, wymyśleć. Czy nie wiem, czy to się... Oto absurdalna historyjka, którą dla ciebie wymyśliłam. Pewnego dnia zauważ, zauważam, że mój kot ma dwa ogony. Myślę sobie, że to dziwne, ale postanawiam go nie pytać o to, skoro sam tego nie zauważył. Kiedy idę do sklepu po mleku, zauważam, że wszyscy ludzie mają po trzy nogi. To już naprawdę mnie zaczyna niepokoić, więc pytam sprzedawcę, czy to sprzedawcę, czy to on odpowiada, że tak, że wszyscy ludzie zawsze mieli po trzy nogi i że to ja jestem dziwny, bo mam tylko dwie. Zaczynam się zastanawiać, czy to ja jestem dziwny, czy cały świat jest dziwny. Postanawiam zapytać innych ludzi, ale oni też twierdzą, że, ja, to, że to ja jestem dziwny i że nigdy nie widzieli nikogo z dwoma nogami. W końcu zaczynam wątpić we własne zmysły i zaczynam się zastanawiać, czy... I w końcu zaczynam wątpić we własne zmysły i zaczynam zastanawiać się, czy rzeczywiście mam tylko dwie nogi. Na szczęście wszystko okazuje się snem. Aha. A właśnie, a propos snu. Drogi asystencie, czym jest świadomy sen? Ja oczywiście wiem, czym jest świadomy sen i tak dalej, i tak dalej. Świadomy sen, inaczej zwany lucid dreaming, to stan, w którym osoba śniąca bla bla bla, ja wiem, co to jest. Jest świadoma tego, że śni i ma nad swoimi snami pewien stopień kontroli. W takim śnie osoba może zmieniać bieg wydarzeń, przemieszczać się w różne miejsca lub nawet rozmawiać ze swoimi postaciami ze snu. Świadome sny są bardzo uważane za, za bardzo interesujące i fascynujące, ponieważ dają możliwość przeżywania przygód i doświadczeń, które są niemożliwe w rzeczywistości. I tu, tu jeszcze nam, i tutaj jeszcze nam napisał, że to oczywiście wszystko zależy od praktyki, jaką, co my robimy, żeby uzyskać ten świadomy sen, bo wiadomo, że świadomy sen jest takim snem właśnie, że trzeba, znaczy są wyjątki, że osoby śnią od urodzenia świadomie, ale zazwyczaj często to jest tak, że trzeba tego świadomego snu się nauczyć, w sensie trzeba nauczyć się śni-, śnić świadomie. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, mam nadzieję, że, że coś ciekawego się fajnego tutaj <laughs> pośmialiśmy. I no i co, słuchajcie, więc mam nadzieję, że film się spodobał. Jak chcecie, żebym nagrał taki film podobny, to dodajcie mi znak, znać yy, łapką w górę albo komentarzykiem miłym. No i co? No to do zobaczenia wkrótce i do zobaczenia. Cześć!